Przed nami są cztery różne głowy, ale która jest dobra? Oto jest pytanie, bo nie wiemy. Tutaj jest głowa Patrycji, moja głowa oraz głowa Sebka i Alka. Pod tymi głowami coś się znajduje, tylko nie wiemy co. Te głowy się same pojawiły i coś się w środku kryją. Weźmy, sprawdźmy, zobaczmy, co będzie w głowie mojej, na przykład SmileSlow, albo w głowie Patty. Ej, zacznijmy od dziewczyny, bo dziewczyny mają pierwszeństwo.
Tak.
<laughs> Patrycja ma pierwszeństwo, więc zacznijmy od niej. Dobra, no to w takim razie chodźmy do głowy Patty i mamy tutaj pytanie matematyczne. trzy plus trzy w nawiasie dwa plus jeden.
Uuu.
Ile to wychodzi? osiem, osiemnaście, szesnaście, dwanaście.
To już są grube obliczenia matematyczne.
Kto jest, kto jest dobry z matematyki? Patrycja musi odpowiedzieć, bo to Patrycji głowa jest, więc to...
Niech widzowie pomogą w komentarzu.
To ona, ona odpowiada. Widzowie, zgadujcie, napiszcie w komentarzu, jaka to jest to odpowiedź. Jest, jestem ciekawy, może wy zgadniecie. I też możecie kliknąć łapeczkę w górę. Dobra, Patrycja, zgaduj i klikaj. trzy, dwa, ile to jest?
Dobra.
Ile to jest? I?
E, to jest dwanaście.
Klikaj! Uwaga, uwaga, tak, dobrze! Masz, masz?
Jest!
I masz!
Mam złote jabłko.
Co, złote jabłko? <laughs> Ej, co za złote jabłko? A masz klucz, ci wypadł, zobacz, czy może klucza masz. O, o jest, Alek ma, Alek ma, dobra, jest, jest klucz.
Nie ma. O, Alek wyrzucił, no właśnie,
Dobra.
Aha.
zabrał mi.
Jest, mamy!
Mam, mam.
I otwieraj drzwi, otwieraj drzwi i jest!
Uu. Jest!
Dobrze
Wchodzimy do jej
Uuu.
odpowiedzieliśmy!
głowy!
Możemy wejść do głowy Patty, więc wchodzimy do środka! A wy, widzowie, możecie wejść na mój sklep smajslo kropka p l. Koszulki, bluzy już są dostępne, sprawdzajcie! Niedługo się pojawią nowe wzory, kubki, naklejki, poduszki, wiele więcej. Pierwsza linia w opisie do każdego zamówienia dołącza swoje zdjęcie z autografem, jak coś zamówicie. Gratis naklejki, zobaczcie sami, mój sklep smajslo kropka p l. Skaczemy na dół, do głowy Patrycji, na dół! Woo! Lecimy, zaczynamy. Zaczynamy, zobaczmy, czy ta głowa jest dobra albo zła, bo oczywiście nie wiemy, co tutaj jest.
Ej, przesuń się, bo spadam.
No to też kliknijcie łapeczki w górę, mamy tu jakiegoś parkura, mamy tutaj jakieś groby, co to jest szkieletor?
Co to jest?
Jakieś dynamity, mapa!
To nie wygląda zbyt dobrze.
Ej, mapa do skarbu, mapa do skarbu! Ty, to jest...
O, tak jest!
Ej, to jest mapa do łapeczki! <laughs> Haha, to jest łapeczka, patrz! Ej, to jest X, łapeczka w górę, widzowie, kliknijcie łapeczkę, tu jest łapeczka! <laughs> Ej, kto kliknie łapeczkę, to jest mapa do kliknięcia łapki. Także klikajcie, to jest, to, to była dla was instrukcja, jak macie kliknąć palcem. <laughs> Kto nie umie, to ja już nie mam pytań. Dobra, idziemy dalej, mamy jakiś kościół trupów, to wygląda chyba na, na złą głowę.
A tutaj.
O nie, dobra, najgorzej. Idziemy dalej, teraz tutaj mamy jakiegoś parkura, przeskoczmy ten parkur. O, musimy przeskoczyć raz tutaj, dobrze. Przeskakuj. A nie, nie trafiłem. To trzeba jakiś taki mocny rozpęd. Patrycja, przesuń się. Wow, Patrycja dała radę, przeskoczyła!
No, co mnie przy... Popchnąłeś mnie, no.
Ej, Patrycja dała radę, w szoku byłem za pierwszym razem w
Dawaj
Ja cię nie mogę.
ogóle.
teraz ty.
Dobra, jestem, jestem, udało mi się, dobra, teraz Sebek, dawaj, dawaj, dawajcie.
Nie, bo mnie zepchasz.
No dawaj, no skacz, no jak cię zepcham, chodź, dawaj, no. <laughs> Dał radę. Okej, teraz Ale...
<laughs>
O, Alek też, dobra, teraz Patrycja. <laughs> Ja ich blokuję specjalnie. Patrz, przeskoczyła Patty! Jaka mocna w parkurze. Ona to sobie <laughs> zrobiła za drugim razem od razu. Teraz ja, dobra.
Teraz ty.
Przeszliśmy, okej, daliśmy radę. Idziemy cały czas w głąb, czyli w dół tej głowy. Zobaczymy, co tam będzie dalej. No a teraz mamy pytanie. Zostawiliście łapeczkę subika i teraz odpowiedź tak lub nie. No, widzowie, kliknęliście łapeczkę, bo my tak, więc przechodzimy i mamy kliknięte, tak jest. Dobra, i teraz następne pytanie. Ile minut ma godzina?
O.
pięćdziesiąt minut, sto minut, sześćdziesiąt minut albo czterdzieści pięć. Ile minut, ile minut ma...
Ja chyba wiem, ja chyba wiem.
O, ktoś źle odpowiedział, ktoś padł. <laughs> Ej, Patrycja, ściągnijcie tutaj z powrotem.
Przez przypadek weszła, dobra, ja ją biorę.
Okej, i teraz ile minut? Ja obstałem, że ma sześćdziesiąt, więc sześćdziesiąt, uwaga, jest, dobrze zgadłem. A weźcie, bo tam było, o, wszyscy dobrze przeszli. A ile to jest dwa plus cztery i podzielić na dwa, ile to będzie?
Tak.
Uuu, no to, i, to teraz wy odpowiadacie, ja nie. <laughs> Ile to jest?
Dobra, to ja wiem.
Ja wiem.
<laughs> Alek źle!
<laughs> Alek.
<laughs>
Alek źle!
<laughs>
<laughs> No idziemy, idziemy. Jest dobrze, cztery to było. cztery to było dobrze. <laughs> Alek wszedł i źle. O, jest, pojawi się. No idziemy dalej, musimy teraz tutaj przeskoczyć. Co, jak to przeskoczyć? U, o, dałem radę, patrzcie. A, za pierwszym razem, teraz wy. O, Sebek też. Teraz Alek, uwaga, uwaga. <laughs> Alek nie da rady.
Alek, dawaj jeszcze raz.
Teraz Patrycja, o, nie potrafię przeskoczyć, patrzcie.
Patty, dawaj.
To ciężkie jest.
O, przeskoczył. A, przeskoczył teraz Patrycja. Aj, Patrycja nie da rady.
Ja nie umiem. <laughs>
Troszeczkę Patrycji.
Dawaj, Patty, dawaj.
Weź ziemię może, pod, po, pomożemy Patrycji. Patrz, Patrycja nie może, uwaga. O, jest, da radę!
Dała radę, jaką ziemię, chłopie?
Dała, jest, da radę! A, Patrycja jest mocna.
Przecież ona nie takie parkury przeskakiwała.
Ale jak ona jest parkurem super, no.
Ja.
Dobra, idziemy teraz, a musimy zejść na dół. Uwaga, schodzimy na dół i teraz... Co teraz jest? A, taki labirynt.
Ale gdzie teraz?
No, zobaczymy, co w tej głowie u Patrycji będzie. Robi się ciekawie. No, uwaga, uwaga, teraz jest woda, co tam jest? Ej, to jest jakaś foka! Ej, co to jest? Foka! A, bije
Wow, wow, wow,
O!
mnie!
wow, foki
Co to jest?
Co, co to jest?
atakują!
Jakiś... Ła, dostaję mocno.
Atakuje!
Ej, tu jest jakaś skrzynka, weźmy z tej skrzynki! Co jest, co jest? Mamy mieczyk, bierzmy mieczyk i nawalamy, nawalamy te foki jedne, a masz ty foko jedna!
Bierzemy, nawalamy!
A masz, a masz, rozwaliliśmy jedną. Tutaj Alek ma problemy, Alek ma problemy, a masz, zostaw mojego przyjaciela! Bum, dostajesz! Bum, druga też, okej, super, mamy skrzynkę. O, jest klucz, u, mamy klucz, dobra, mamy klucz. Otwieramy te kłódki, idziemy dalej, uwaga, otwieramy, otwieramy, wszystkie mamy cztery aż. Uwaga, uwaga, otwieramy i lecimy na dół! Wow, jesteśmy! A, tu są jakieś jelenie, kościotrupy!
A!
Kościotrupy, jelenie, patrzcie, co jest gadane, one nie mają w ogóle mięsa, tylko same kości, co to są za jelenie?
Co to są za
Nawalać, nawalać je!
A macie jelenie, a macie, rozwalamy was!
zwierzęta?
Pół, dostajesz, a, one we mnie wchodzą, co się dzieje? A masz ty jeleniu jeden dziwny, teraz rozwaliliśmy, super, tu kolejny, a masz ty jeleniu, dobrze dostał. Okej, teraz mamy kolejne, bierzemy i schodzimy na dół, co tu się dzieje? A, to wielkie bossy, creepery! O nie, jakie wielkie, gigantyczne!
No nie!
Ta głowa Patrycji była zła!
Ło!
To jest zła głowa Patty!
A masz ty wielki bossie creeperze, a masz, a masz, a masz, szybko uciekamy, uciekamy w nogi, w nogi, w nogi, uciekamy, uciekamy.
O nie!
A, wypadłem poza świat! Ta głowa była zła Patrycji i padłem. Ta głowa Patrycji była zła, niestety. W środku było złe. Idziemy teraz do głowy Sebka, a później pójdziemy do mojej, to będzie ciekawe. I do Alka też.
Tak jest, do mojej głowy.
A teraz idziemy do Sebka. Patrycja była zła, idziemy teraz do Sebka. Sebek ma pytanie, ile SmileSlow ma subów? I mamy półtora miliona, milion sześćset czy milion pięćset pięćdziesiąt pięć? No, Sebek zgadnij.
E, dobra, tylko czekaj, muszę pomyśleć, ile ty masz subów.
No, ile ja mam subów, dokładnie. E, pomyśl sobie, podpowiedź jest taka, a, a, tutaj po prawej całkiem.
Nie musisz podpowiadać, chłopie, ja będę wiedział.
<clears throat>
Dobra, już wiem, już wiem.
Ile? No, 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 uwaga, uwaga.
Strzelam, strzelam na, nie wiem, to.
I dobrze, tak, mam klucz, ja dostałem, dobrze, dobrze, mam odkluczone, dobra.
Ha, tak jest, ja wiedziałem, ja wiedziałem.
Tyle mam subów, widzowie, a możecie mi pomóc? Wbijamy dwa miliony, weźcie mi, kliknijcie plusa jednego. Wbijamy dwa miliony, a mam tyle, no weź pomóż, no, mało brakuje, <laughs> jeszcze raz tyle. No idziemy dalej, mamy, otwieramy drzwi i teraz spadamy na dół.
Wow!
Sebek spadł, spadamy, lecimy! Gdzie my jesteśmy? Teraz głowa Sebka, zobaczymy, czy to będzie dobre. Na razie mamy szmaragdy, jakieś emeraldy są, musimy zrobić parkura nad jakimś żółtą substancją, fuj. Okej, tutaj idziemy po szkle, musimy przejść przez nią, ja sobie normalnie skaczę, tak, przechodzę, dobra, dawaj, dawajcie za mną, dawajcie do, za mną. Teraz tu przeskakujemy, dobra, patrzcie jakiego ja robię parkura. Hops, jest, a, bije to mnie, bije mnie to mocno, bije, dostaję mocno serduszko, uważajcie poważnie. Teraz szybko teraz tutaj przechodzimy, uważajcie, bo to bardzo mocno bije, żeby tylko nie spaść na dół.
Ała!
No a teraz tu przeskakuję, dobrze, teraz tu, okej, patrzcie, dobrze mi idzie.
O nie, spadłam!
Jestem pierwszy, a, no to bardzo bije. Ej, tracę serca, słyszycie? Teraz szybko teraz tutaj.
Cały czas nawala.
Dobra, dobra, teraz tu przeskakuję, jestem, przyszedłem od razu, tylko dwa razy spadłem, ale tak odrobinkę i normalnie przyszedłem. Ha, oni idą z tyłu.
Ja w ogóle jeszcze.
Okej, ja idę tutaj na dół, wskakuję, okej, jestem. Traktor tu jest, ha, traktor, muszę traktorem jechać. Ej, mamy tu jakąś skrzynkę, a, zatankować trzeba. Ej, traktor, weźcie sobie traktor. Sebek, możesz otworzyć traktora, sobie otwórz, a ja tankuję.
Czekaj, już biorę, otwieram sobie.
Uwaga, mamy traktor, czyli w, tutaj w głowie Sebka muszę zatankować traktor i następnie sobie jak zatankuję, to wtedy będę mógł jechać traktorem. Dobre, e, Sebek chce zrespił drugiego, uwaga, jedziemy traktorem! Uważaj, żeby tylko nie rozwalić się.
Migaj.
O nie, o nie, nie, bo traktor się rozwala, uważaj, tu ciężko przejechać, patrzcie na to. O, rozwalił się traktor, a to bije, to bije, ciężko przejechać. Dawaj Sebek, dasz radę? Patrz, patrz, Sebek zawodowiec.
Czekaj, czekaj, ja przejadę to.
Dasz radę, Sebek przejdzie, patrzcie, patrzcie co on robi, patrz, patrz, patrz. Jak on robi Sebek, co?
E, nie! Nie, nie, nie!
<laughs> Nie dał rady, Sebek. Patrycja, dawaj, Patrycja, dasz radę.
Ja dam radę, słuchaj.
<laughs> Patrycja, patrz, jedzie Patrycja traktorem, pa, pa, pa. Przejedź tutaj, tylko uważaj, pa, pa. Przejedzie, przejedzie, zobacz, co, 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 co robi? Patrz na to, Patrycja przyjedzie, patrz.
Jedzie, przejechała, co? Porobiła traktorem. O chłopie, Patrycja to jest zawodowiec drive'ujący normalnie, a Sebek nie umie. <laughs> Alek jedzie, patrzcie, Alek, Alek.
Bo tym się ciężko skręca.
No jak, patrz, Patrycja idzie normalnie przychodzi, patrz.
A nie!
A teraz dajcie, no dawajcie, dawajcie.
No chyba nie tak normalnie.
Dawajcie, dacie radę, dawaj, dawaj Sebek, dawaj Sebek, Alek, dajesz. <laughs> Padło mu. Sebek, dasz radę, o, Sebek, rajdowiec, patrz, patrz, jedzie, jedzie.
Dobra, czekaj, ja to przejadę.
Dawaj dalej, dawaj dalej, Sebek, dasz radę, dajesz, dajesz.
To trzeba chwilę czekaj, bo te koła się wolno skręcają.
Dasz radę, dasz radę, Sebek jedzie, patrzcie, Sebek traktorem, zawodowiec. Sebek jedzie, pa, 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 Sebek jako jedyny to przejedzie, bo to jest, to jest jego głowa, nie?
Patrz jak robię.
Patrzcie, jedzie, jedzie, dobrze, dobrze, Sebek, tak trzymaj, super, super, dawaj cię poprowadzę, tu w lewo, w lewo, przejechał, przejechał, jest, super, spadł na dół, lecimy na dół, wow, co tutaj mamy?
Jon, jon, jestem! Wow!
Okej, teraz jest jakiś parkour, okej, musimy to przejść parkurem, teraz trzeba tutaj przejść, okej, skakuję na te szyby, tutaj szkło, teraz tutaj.
Przeskoczę ciągnikiem.
Dobrze, ten ciągnikiem jedzie, <laughs> ten ciągnikiem robi parkura. <laughs> Ciągnikiem parkura robi.
I hop! Nie!
Spadł, dobra, ja się stoję do góry, musimy przejść dalej parkura, mamy jakieś drabinki tutaj bardzo błyszczące, teraz tutaj przechodzimy.
O nie!
Dobra, musimy teraz tu przejść, super, teraz tu idę, hops, hops, jest, przeszedłem, zobaczcie, jestem, skakuję, jestem, <laughs> haha, pierwszy, pierwszy jestem, zobaczcie. Ej, ale patrzcie, <laughs> może, Patty, dawaj, Patty, dawaj, chodź tu, Patty, Patty.
Ej, Alek mnie zepchał. O ty mały, wredny.
Patrz. <laughs> Sebek idzie dalej, przychodzi. Sebek, nara, nara, <laughs> idziemy.
Aha!
O, dobra, jesteśmy gdzieś.
Czekaj, czekaj, ja już do ciebie idę.
<laughs> Ale my wszyscy, wszyscy przeszliśmy, a tylko ciebie nie ma. Dobra.
Jak wszyscy, a gdzie jest Alek? Alek był za mną.
<laughs> Ej, co jest? Fuj, co to jest? Fuj, co to jest? Ej, my chodzę w czymś, co to bro...
Co to jest? O fuj.
Fuj, co to jest? Ty, co to jest brązowe? Fuj, nie wchodź w to. No, idziemy dalej, teraz mamy... Ej, tu są jakieś łóżka.
Hopsa.
No, idziemy teraz tu, tu idziemy, patrzcie, mamy kolejne łóżka, ale co w tych łóżkach jest? Coś tutaj? Ej, szukajcie, może coś tutaj będzie. Może coś w tej trawie będzie.
Szukajcie, a znajdziecie.
O, coś mam! Nie, tu nie, nic nie ma. Ej, tutaj coś jest pod łóżkiem, zobaczcie, pod łóżkiem coś tutaj jest. Co tu? Ej, tu jest jakiś przycisk, patrz na to. A, padłem! Co? Ej, ta głowa była zła! Sebka głowa była zła! Zła była!
Mówisz o tym guziku?
Ej, zła to było, głowa Sebka mnie rozwaliła.
O nie!
O nie!
Dobra. Idziemy teraz do głowy mojej, idziemy teraz do głowy SmileSlow. Głowa Patrycji okazała się zła, Sebka okazała się zła, idziemy teraz do mojej głowy. Zobaczmy, czy moja głowa będzie dobra albo zła. Mamy pytanie. Gdzie mieszka SmileSlow? Uuu, pytanie o mnie. Dobra, gdzie mieszkam? Katowice, Gdańsk albo Wrocław? No ja mieszkam w Gdańsku! W Gdańsku mieszkam nad morzem. I tutaj mamy klucz, otwieramy drzwi i przechodzimy dalej. To do prawidłowa odpowiedź. Tak, mieszkam nad morzem, bardzo blisko morza. Uwaga, może zrobimy... Aaa, spadam na dół! Co się stało? Yy, uważajcie. <laughs> Ej, wpadłem w coś w ogóle, tam trzeba uważać. Bądźmy ostrożni.
Ja też, to szkło.
Jeszcze raz uważajmy, tu jest jakieś szkło, tu trzeba prze... A, tu trzeba skoczyć, uwaga, uwaga! Skoczę, jestem, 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 dobra. Teraz musimy do wody. Uważaj, Sebek!
Spadłem, a teraz ja lecę, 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 lecę.
Aj, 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 aj.
Aj, też spadłem. Czemu my padamy? No, poważnie.
Bo tutaj jest woda, do wody trzeba.
Czekaj. Do wody trzeba tam trafić, czekajcie, do wody, do wody, do wody.
A ja nie wpadłam.
Moja głowa chyba nie powinna być aż taka zła, a tutaj spadłem, teraz tam trzeba przejść, a tam trzeba skoczyć, uwaga. Lecę do wody, lecę do wody, lecę do wody, jestem! Ha, dałem radę, dawajcie do mnie, Patty. Jest, nie, <laughs> padła.
A, no czemu nie trafiłam?
Tutaj do wody trzeba trafić. A, tu już rozumiem, trzeba po prostu dobrze trafić do wody. Okej, jesteśmy. Idziemy dalej, o nie, chyba ta głowa musi być moja zła, tu mamy dużo kolców. Ej, dajcie jakieś złote jabłka, bo to bardzo mocno bije, tracę życie. A, uważajmy, teraz tutaj musimy przejść. Teraz tu, dobra, ostrożnie.
Ja mam złote jabłka.
Okej, złote jabłka, musimy zrobić jakiś labirynt, dokąd on prowadzi? Ej, ta głowa chyba też jest zła, szybko go przebiegamy. Musimy zobaczyć, co jest na końcu pod w mojej głowie. Uwaga, uwaga, sadam na dół. Ej, co jest? Mamy w wodzie, jesteśmy? Idziemy teraz dalej, teraz tu przeskakujemy jakieś żółte, fuj, to są żółte ścieki, dobra. Idziemy dalej, teraz musimy tu przejść. Uwaga, co będzie na końcu? Tam coś jest, tam coś jest, tutaj coś jest. Uwaga, jest przejście, lecę dalej, jest woda! Skrzynka! Patrzcie, mam skrzynkę! Koniec przejścia! To było dobre, chodźcie, chodźcie, otworzymy skrzynkę, dawajcie. Otwieramy skrzynkę, zobaczmy, uwaga, uwaga i... I co to było? Dobre czy nie? Ej, tu nic nie ma, czemu tu nic nie ma? Eee...
Ej, co jest?
A, to było złe! Wypadłem poza świat, ta głowa była zła! O nie, trzy głowy były złe! Czyli Patty, Sebek i, i ja byłem złym i teraz idziemy do ostatniej głowy, to jest głowa Alka. To jest ostatnia głowa, czyli naszego przyjaciela Alka. Uwaga, w takim razie wejdźmy sobie i zobaczmy, co będzie w głowie Alka. Mamy teraz, co to jest, co jest stolicą yy, Norwegii? Uwaga, to jest pytanie do Alka. Alek, jaka jest stolica Norwegii? Jaka stolica? Uwaga, co on wybierze? Oslo, Berlin czy Berno? I Oslo, dobrze! Zgadł, przechodzisz dalej. Otwieraj tutaj, tutaj, a, dorzucił mi. Okej, otwieramy i przechodzimy teraz głowa Alka. Zobaczmy, czy ona będzie dobra, czy będzie zła. Wpadamy na dół, co jest? Ej, to było dobre! Ty, fajne to było!
Wow.
Ale wysoko.
Patrzcie na to! Ale to ryjebanie, co? Normalnie patrz na to, to takie było spirala dosłownie zakręcona. Idziemy dalej, teraz tutaj przechodzimy. Mamy jakiś labirynt do przejścia. Aha, przechodzimy labirynt, dobra, to musimy przejść labirynt. Szukajcie wyjścia, przyjaciele! Szukamy wyjścia.
Rozejdźmy się, tak najszybciej znajdziemy.
Tylko pytanie, gdzie jest przejście?
<laughs>
O nie, mamy labirynt, którego nie można przejść.
Ej, mam, mam przejście, mam przejście, panowie.
Co? Gdzie jesteś? Biegnę za Alkiem.
Tu, <laughs> tu jestem, tu.
<laughs> Ej, gdzie jesteś? Tu jesteś, czyli gdzie? O, tu jesteś, dobra.
O, o, do, do, teraz na prawo, dobrze, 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 tutaj i w, i w prawo.
Tu, tu, tutaj, tutaj? Nie, źle, gdzie jesteście?
Tu, drugie prawo.
O, tutaj? No dawaj, Patty, dawaj do mnie.
I tu.
Patrycja, ej, to jest super przemieszczenie, pomieszczenie, ej, dawajcie. Jesteś Patty?
Idę.
Patty, gdzie jest Patty?
Zgubiłam się, idę.
Patty, <laughs> chodź.
Idę po nią, halo, i.
Patrycja! Szukaj, dobra, weź wtedy ściągnij, Sebek. Ej, mamy, to jest dobre pomieszczenie! Głowa Alka była dobra! Głowa Alka była dobra, patrzcie, jakie mamy super bloki!
Lamborghini, Lambo i kolejne Porsche. Nie, co to jest? Ferrari, Ferrari, Ferrari. Zobaczcie, jaka super bryka. Ej, mamy to i Lambo.
Trampoliny.
Co to jest? Ej, o białe obszycie Lambo.
Wszystko tu jest.
Podoba mi się, biorę to białe obszycie, jakie to jest piękne. Możemy sobie jeździć Lambo i Porsche.
Ty, tu nawet spektra i itemy są w skrzynce.
A w środku mamy złote jabłka. To była dobra głowa, przyszliśmy na dobrą głowę. Jest, udało się. Hip, hip, hurra. Woo, mamy to. Daliśmy radę. Głowa Alka była, a widzowie, jaka głowa wam się najbardziej podobała? Napiszcie w komentarzu, kogo wolicie. Mnie, Sebka, Alka czy Patty. W sensie jaką głowę. Wpadajcie na mój sklep smajslow kropka p l, tam są koszulki, bluzy i widzimy się jutro. Odcinki są codziennie.